Panie doktorze, wiemy, że otyłość jest poważnym problemem, coraz poważniejszym. Mówimy coraz więcej o otyłości w kontekście zdrowia dzieci. Do niedawna mówiliśmy o otyłości jako o defekcie kosmetycznym, dziś mówimy o jednostce chorobowej. Do niedawna mówiliśmy, że specjalnie nie ma czego zaproponować tym pacjentom, teraz te opcje już mamy. I jakie to są opcje, jakie są też potrzeby w związku z tym?
Rzeczywiście o otyłości mówimy jako chorobie, dlatego że otyłość skraca długość życia, w związku z czym Światowa Organizacja Zdrowia określiła otyłość jako chorobę, czy chorobę otyłościową. To nazewnictwo bardziej sugeruje właśnie pacjentowi, że jest to choroba, a chorobę należy leczyć. Samo rozpoznanie, profilaktyka powinny być wdrażane tak naprawdę w wieku wczesnym, czyli dziecięcym, bo trochę to tak jest, że dzieci powielają schematy rodziców i tak naprawdę od rodziców zależy styl życia ich własnych dzieci. Natomiast co do leczenia, no tutaj mamy i farmakologiczne, i niefarmakologiczne, ale przede wszystkim trzeba rozpocząć od zmiany stylu życia, od zmiany sposobu żywienia, od zwiększenia aktywności fizycznej, oczywiście wdrożenia farmakoterapii, no i leczenie bariatryczne, które jest na samym końcu tego łańcuszka terapeutycznego u wyselekcjonowanych pacjentów, czyli w tej grupie, która rzeczywiście to leczenie bariatryczne przyniesie korzyść, bo nie każdy pacjent otyły powinien być leczony operacyjnie.